Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że nie skorzystali Państwo z tej 10-minutowej szansy na ucieczkę. My tutaj, tak jak zapowiadaliśmy, chcemy porozmawiać trochę o tym, co przed chwilą zobaczyliśmy, o tym spektaklu, ale też o Teatrze Hybrydy Uniwersytetu Warszawskiego w ogóle, bo spektakl odbywa się też w ramach takiego cyklu wydarzeń z okazji 65-lecia teatru i 20-lecia jego reaktywacji. Więc i o spektaklu, i o teatrze w gronie no, jak najbardziej stosownym do tematów, no bo tak, mamy naszych wspaniałych artystów, czyli André de la Cruz, reżyser spektaklu, aktorzy Kinga Błażejewicz i Aleksander Woicki, kierowniczka muzyczna Teatru Hybrydy Dominika Świątek, aktorka, wokalistka Marta Sosińska, również aktorka i prowadząca zajęcia teatralne, także reżyserka w ramach Teatru Hybrydy Kornelia Raniszewska. Ja nazywam się Jakub Ferek, z zawodu i wykształcenia jestem prawnikiem, a znalazłem się tutaj, bo od drugiego roku studiów, czyli od 2018 roku, grywałem w spektaklach Teatru Hybrydy, także jako taki aktor amator, więc można powiedzieć z doskoku, ale ja tutaj tylko będę zadawać pytania. No to słuchajcie, zaczniemy może od gwiazd wieczoru. Jak oglądałem was dzisiaj, to tak sobie myślałem, że to, co widzieliśmy, to jest nie tylko kopa lat, ale kupa emocji. I tak sobie pomyślałem, że zacznę przewrotnie od tego, czy wy lubiliście swoje postacie? A jeżeli tak, to dlaczego? Jeżeli nie, to dlaczego? I drugie pytanie, czy wam się podobało odgrywać tę rolę? I również dlaczego?
Dobrze. To tak, to ze swojej strony powiem, że kiedy czytaliśmy pierwszy raz, no właśnie, <laughs> pierwszy raz scenariusz, to od razu zakochałam się w Magdzie i wiedziałam już mniej więcej, już totalnie miałam wizję tego, jaka ona będzie. No, te wszystkie emocje, które są w tej postaci i te amplitudy, i te skoki, totalnie mnie zauroczyły i wiedziałam, że będę mogła tutaj pokazać całe swoje szaleństwo, które we mnie drzemie i że no, tak naprawdę to będzie bardzo trudne, ale że no, dzięki temu tekstowi będę mogła się wyżyć teatralnie, że tak powiem.
Okej, czyli miłość od pierwszego wejrzenia. A jak u ciebie, Olek?
Ja też się zakochałem w Karolu od pierwszego wejrzenia, jakkolwiek to nie brzmi. Tak, pierwsze wrażenie było takie, że będzie super, ale no po miesiącu już wiedziałem, że to będzie naprawdę ciężka, ciężka droga, dużo emocji przeróżnych. Jednak Karol bardzo się ode mnie różni. Ja jestem raczej spokojny, a Karol jest furią emocji. Ale myślę, że w końcu gdzieś tam w głębi sobie znaleźliśmy te emocje, których brakowało i jeszcze miesiąc temu niektórych może szukaliśmy, ale w końcu wszystkie znaleźliśmy i finalnie naprawdę polubiłem tą postać.
No to wszyscy zakochani w postaciach, nam się też bardzo podobało, przynajmniej mi, mówię za siebie. To takie pytanie, słuchajcie, do wszystkich, ale może zaczniemy od ciebie, Andre. Jak my patrzymy na ten spektakl, to pierwsze, co nam się rzuca w oczy, w uszy, w umysły, to są wrażenia, emocje. No ale jak to rozbić na czynniki pierwsze, to jest tam mnóstwo rzeczy, których na pierwszy rzut oka się może nie docenia. No tam jest i choreografia, i taniec, i zabawa lalkami, no i te emocje, huśtawki emocjonalne aktorów. Jak wygląda praca nad takim projektem? Znaczy, zaczynając od pomysłu, scenariusza, a kończąc na tym wszystkim, co wymieniłem. Jak coś tak wielkiego się tworzy? Jak wyglądał proces? Jakbyś mógł nam opowiedzieć o tym?
O proces. <clears throat> Po pierwsze, pomysł jest Macieja. On mi proponował tej scenariusz. Ja nie znałem, szczerze mówiąc, nie znałem ten scenariusz. I czytałem pierwszy raz, <laughs> jak każdy, i nic nie rozumiałem. Nie kumałem, o co chodzi. I powiedziałem, Boże, nie, ja nie, bo ciekawość jest tak, bo po pierwsze jestem obcokrajowcem, no, chyba nie widać, nie czuć, ale jestem, nie urodziłem się w Zakopane, tylko w Brazylii. Dlatego ten akcent. Ale szczegóły jest, że ten scenariusz nie ma didaskalia. On praktycznie nie ma didaskalia. Więc pierwsze to jest taki blok tekstu i nie tylko, bo ja nie rozumiem, mógłbym nie rozumieć, bo jest język polski, tylko po prostu wyobrażajcie sobie to wszystko, co się stało tu, nie? Ten koszmar, pierwsze spotkanie, powtarzanie tej spotkanie, Później spotkanie po latach, to wszystko bez didaskalia. Tak kto nie wie, co jest didaskalia, jest kiedy autor mówi, o co się dzieje, o co chodzi. A tam nie był. Więc kiedy siedzieliśmy i czytaliśmy pierwszy raz, to był trudno, to był trudno. Pierwsza rzecz był brać ten scenariusz i odkryć, o co chodzi, co się dzieje w tej spektaklu. I żeby nie się pomylić też, nie myśleć coś, i to się zdarzyło nawet, że coś myślałem, a później odkryłem, nie, to nie o to chodzi, chodzi o coś innego. Ale później, jak daliśmy radę z analizy tekstu, rozumiecie dokładnie, co tam wszystko jest, no to zaczęliśmy się pobawić po prostu. No, szukać różnych sposobów. I to ja tak się wydaje, że ten proces, jak oni mają ewidentny talent i niemały, to praca wchodzi bardzo przyjemna, bo się proponuje coś, oni też proponują. Zaczynamy improwizować, albo o, może zrobimy tę scenę w tej sposób. Oni wchodzą na tej grę, bawimy się, śmiejemy się, to pewnie, no to działa chyba, to jest ciekawe. I kiedy widzimy, no to spektakl nabiera sens, zabawy, kształt. Ja ogromnie się bawiłem przez procesie. Bardzo się śmiałem. Prawie każda próba wróciłem do domu z uśmiechem na twarz. Dla mnie to był chyba jeden z najprzyjemniejszych proces, który reżyserowałem.
No to słuchajcie, żeby nie było tak pięknie, to ja was zapytam tak dodatkowo, co dla was było najtrudniejsze w próbach nad tym spektaklem? Nie wiem, technicznie, emocjonalnie, jakkolwiek, ale takie momenty, które były trudne, z którymi sobie daliście radę.
Nauka tekstu. No to jest moloch, tam jest tyle tekstu i tyle, no długa sztuka.
I się powtarza.
Tak, chciałam dodać, że pierwsza scena i druga tragedia. Po prostu to, że tam co chwilę mówimy te same teksty, ale musimy iść dalej, no to była tragedia. Tym bardziej, że nie mówiliśmy tych tekstów ucząc się, patrząc na siebie i staliśmy w miejscu. I tak naprawdę to są dwa długie nasze monologi. Ta pierwsza i druga scena to są dwa długie monologi i my bardzo ciężko było się tego nauczyć. No i ciągle nam się myliło. I co śmieszne, nieraz się zdarzyło tak, że przeskoczyliśmy sobie z pierwszej nagle do drugiej, pominęliśmy całe wątki i w ogóle ojej, z godzinnego spektaklu zrobił się półgodzinny, więc... <laughs>
No a najprzyjemniejsze w takim razie, skoro nauka tekstu to jest mordęga, to co było przyjemne w tych próbach?
No dla mnie najprzyjemniejsza była cała ta przygoda, bo dla mnie, ja nie miałem jednego reżysera, tylko miałem dwóch reżyserów, bo Kinga też dawała mi świetne wskazówki. No ja jestem w hybrydach dopiero rok i jestem amatorem, ale no miałem tyle tutaj wsparcia, tyle rad, zarówno od Andrzej, od Kingi, że bardzo wam dziękuję i myślę, że to było najwspanialsze, co wyniosłem z tego wszystkiego. No i było dużo śmiechu, no rodzenie dziecka prawie <laughs> Codziennie, jak były nasze próby w tym najbardziej zmobilizowanym momencie.
Ja chciałem powiedzieć w ogóle, że znalazłem twoje dziecko, bo wylądowało tuż pod moją nogą. Także do oddania na recepcji.
Okej, dobra.
A dla ciebie?
Dla mnie wszystko.
Najprzyjemniejsze?
Tak naprawdę ja kocham, kocham być tutaj na próbach i szczerze w ogóle ten spektakl to jest moje spełnienie marzeń. Ja marzyłam o takim spektaklu i chciałam w takim wystąpić, w takiej komedii, z taką postacią, a tutaj zawsze jak jestem w hybrydach i w czymś mogę wystąpić i się pokazać i jeszcze połączyć to z tańcem, no to ja jestem szczęśliwa. Dla mnie to jest ogromna odskocznia od życia, od pracy i tutaj jakby przez te próby i ten czas zapominam o Bożym świecie i cieszę się z tego, że mogę tu być.
Także jak słyszycie, to mimo tego, że się takie wydaje, to wcale nie jest taka prosta robota, taki warsztat pracy nad spektaklem. No i to nikt lepszy, żeby zapytać jak Kornelia. Jak jednak młodzi ludzie, amatorzy, studenci uniwersytetu i nie tylko, przychodzą do teatru, w jaki sposób oni uczą się tego warsztatu? Jak wygląda ta praca w teatrze, jeśli chodzi o dramat, jeśli chodzi o warsztat aktorski?
Prowadzimy zawsze wstępne zajęcia, które przypominają trochę elementarne zadania aktorskie ze szkół teatralnych albo podstawy gry aktorskiej. I razem przechodzimy przez pewien proces tego właśnie stopniowego dochodzenia do badania siebie. Bo czym jest kształcenie aktorów? To jest towarzyszenie im w procesie budowania samoświadomości scenicznej. Tak bym to zdefiniowała najprościej. Więc ja sobie pomagam, obserwuję, zachęcam, otwieram, doceniam to, co piękne, to, co wydaje się wątpliwościami, co wydaje się trudne, rozwiewam albo pomagam przez to przejść. I to wszystko oczywiście brzmi enigmatycznie, ale pracowałam z panem Olkiem przez ostatni rok i dziękuję jeszcze bardzo, bardzo, bardzo za ten spektakl. I już teraz widzę, jak wielki skok dokonał się od tych naszych elementarnych zajęć po taki właśnie pełnoprawny spektakl przez pełen proces. Także wielkie gratulacje.
To przyłączam się jak najbardziej. A jeśli chodzi o warstwę nie dramatyczną, a muzyczną, to teatr ma również i tę odnogę. I Marta, chciałem ciebie spytać, jak te projekty muzyczne wyglądają? Co teatr robi i czym różnią się może te próby od tych dramatycznych prób spektakli, takich jak ten, który oglądaliśmy dzisiaj?
To znaczy tak, zaczyna się oczywiście tutaj od doboru repertuaru. Tutaj Maciej wybiera repertuar pod każdy nasz występ, pod koncert.
Oczywiście zaczyna się od prób wokalnych, następnie wszystkie utwory są również tutaj z trenerami wokalnymi są omawiane kwestie aktorskie, żeby tutaj jak najlepiej przedstawić interpretację utworów. No i wiadomo, mamy tutaj próby. Jeżeli potrzebne są choreografie, to dodatkowo jeszcze dopracowywane są choreografie. I potem wszystko jest łączone w całość i powstaje taki koncert właśnie.
I jakie przykładowe koncerty mieliście w tym roku?
W tym roku to jednym z takich większych to Hybrydalia, czyli koncert tutaj na dwudziestolecie tutaj reaktywacji Teatru Hybryd i 65-lecie powstania Teatru Hybrydy. I tutaj mieliśmy głównie repertuary Młynarskiego, Kofty i tutaj ten koncert również będzie powtarzany, z tego co wiem, to w grudniu. Za tydzień natomiast 23 października nas czeka też koncert 1980. To jest koncert na 45-lecie Powstania Solidarności. Także tutaj też próby pełną parą, także również zapraszamy na koncert w przyszłym tygodniu.
Zapraszamy. Mam nadzieję, że się zobaczymy jeszcze przy okazji tych koncertów. A wspomniałaś o tej reaktywacji, o dwudziestoleciu. To jest o tyle też dobra okazja, żeby o to zapytać, że Dominika w tej reaktywacji, nie wypominając, brała udział. I chciałem się spytać tak z perspektywy tych 20 już lat, jak patrzysz na ludzi, którzy przychodzą do teatru, na te projekty, które się w teatrze pojawiają, to czy coś się zmieniło? Jeśli tak, to co się zmieniło? Jakie zmiany dostrzegasz? No, gorsze, lepsze, inne, a co pozostaje takie samo?
No tak, 20 lat po prostu to jest bardzo dużo. I bardzo dużo się zmieniło i na lepsze się zmieniło, ponieważ uważam, że poziom, jeżeli chodzi o spektakle muzyczne w naszym teatrze, bardzo wzrósł ze względu na młodych ludzi, którzy przychodzą na rekrutację. Potrafią śpiewać, potrafią grać na instrumentach, często mają za sobą jakieś szkoły muzyczne, a na pewno warsztaty i doświadczenie na scenie. Pamiętam, jak 20 lat temu z Maciejem Dzięciołowskim właśnie mieliśmy ten zryw, żeby założyć Teatr Hybrydy. No to my mieliśmy doświadczenie, ale osoby, które przyjmowaliśmy do teatru, one czasami bardzo jakby miały swój pierwszy raz na scenie. Pierwszy raz trzymali mikrofon w ręku, z żywym muzykiem mogli sobie pośpiewać. To było wszystko dla nich nowe, odkrywcze, to była takie pierwsze drzwi do jakiegoś profesjonalnego zetknięcia się ze sceną. A dzisiaj naprawdę ludzie Młodzi, którzy chcą być w naszym teatrze, są tak naprawdę no, w większości gotowi, żeby wejść do spektaklu i dostać solowy utwór do zaśpiewania. Są tutaj dziewczyny, Ania, Ola. One są od roku i jakby już w tamtym roku śpiewały solowe piosenki. W zasadzie tam nie było wiele, to nie było nic do poprawienia. To są bardzo, bardzo zdolni ludzie i dzięki tym ludziom, których przyjmujemy, musimy jakby, no to nas motywuje do tego, żeby zespół muzyczny, na przykład instrumentaliści, również byli bardzo wysokiej półki, bo myślę, że wymagania takich świadomych studentów też rosną. No i koncerty z roku na rok, uważam, są coraz bardziej profesjonalne.
Jak to obserwuję, te koncerty oglądam, niektóre prowadzę, to tylko się przyłączam do tego i to mówię jako osoba, która przyszła do teatru nie umiejąc śpiewać i wyszła z teatru nie umiejąc śpiewać. Nie umiem grać na instrumencie, co najwyżej na nerwach, a moja rekrutacja wyglądała tak, że jeśli chodzi o piosenkę, to pamiętam, że nauczyłem się tekstu Marka Grechuty, no bo to bardziej mówienie niż śpiewanie, umówmy się. I tak się go nauczyłem, że po dwóch linijkach zapomniałem tekstu. I szczęśliwie ta część dramatyczna chyba mnie ocaliła, że trafiłem do teatru. A właśnie, a propos, to może pytanie do trójki po mojej lewicy. Jak wygląda rekrutacja do teatru?
No to tak, to trzeba się zgłosić. Piszemy maila, zgłaszamy się i dostajemy informację, kiedy będzie przesłuchanie i przychodzimy na przesłuchanie. A przesłuchanie wygląda trochę jak taki mini egzamin do szkoły aktorskiej, bo trzeba przygotować tekst jakiś, który jest napisany prozą albo wierszem i piosenka, więc czasami dodajemy do tego jakieś zadanie ruchowe, czasami prosimy, jak ktoś ma zdolności taneczne, o to, żeby też zaprezentował. No i tak naprawdę, no zdarza się też, że mamy drugi etap, bo mamy bardzo dużo chętnych i potem dostajemy się do teatru. <laughs>
Jakieś wspomnienia z rekrutacji?
Ja jestem świeżynką, więc pamiętam, jak rok temu zacząłem śpiewać Kto powie mi, jak kwiatu jabłoni. Taki utwór przygotowałem. Zaśpiewałem chyba dwie linijki, po czym jury pokazało tak. No i wiedziałem, że muszę przestać. <laughs>
Do sekcji dramatycznej.
A ja zostałam poproszona o zadanie aktorskie i to w ogóle było bardzo, bardzo dawno temu. <laughs> I to było zagranie pustyni. I ja zagrałam pustynię zupełnie inaczej niż sobie możecie to wyobrażać, że piasek i Sahara i sucho, słońce. Zrobiłam sobie po prostu tępą blondynkę i nikt nie wiedział, o co chodzi, a to była moja pustynia. Tak.
Dobre.
Oj, to też było dawno, to było 7 lat temu. I pamiętam, że były do wykonania dwie piosenki. Ja akurat nie miałam tutaj zadań aktorskich, bo to było pod spektakl Ta nasza wolność. Taki większy koncert był w bibliotece. Ale tak, z uśmiechem na ustach to wspominam, tak.
Ja mogę coś dodać? Tak podsumowując swoją wypowiedź, to znaczy właśnie Marta, która jest 7 lat, Kinga, która też już jest parę lat w teatrze, no to o czymś świadczy, tak? Że jeszcze są osoby, które jeszcze dłużej z nami współpracują, że ten teatr dla nich naprawdę coś znaczy, bo myślę, że tutaj stworzymy taką wspólnotę, w której łączy ludzi coś chyba najpiękniejszego, co jest w człowieku, czyli wrażliwość. No i mam nadzieję, że za 20 lat znowu tutaj usiądę i będę się cieszyć.
Nie siadłyśmy, a poznałyśmy się właśnie w teatrze studenckim.
No, a no tak, no tak, tak, tak. Poznałyśmy się z Kornelią, no.
20 lat temu.
I dajemy radę i tak.
I dajemy radę dalej, siedzimy tu razem.
Idzie wytrzymać, jak widzicie. Ja jeszcze dodam takie swoje wspomnienie z rekrutacji inne niż to, że zapomniałem tekstu, bo żebyście też zdali sobie sprawę ze skali przedsięwzięcia. Ja pamiętam, że jak usłyszałem, że jest rekrutacja do teatru studenckiego, to sobie myślę, a tak, teatr studencki, jeszcze byłem po nieudanych egzaminach do szkoły teatralnej, no to dobra, to przyjdę, coś powiem, pewnie będzie 5 osób i wszystkie 5 zostanie przyjęte. I przyszedłem do Biblioteki Uniwersyteckiej, tam się odbywał wtedy casting i miałem przygotowany taki tekst Juliana Tuwima z Notatnika Nerwowca, gdzie narzekałem na to, jak długo stoję w kolejce, jak bardzo mnie to denerwuje. No ale jakiś taki przyszedłem mało zirytowany na ten casting, aż do momentu, kiedy zobaczyłem, ilu tam w tej bibliotece jest studentów. Znaczy cały hall Biblioteki Uniwersyteckiej, bardzo długi, szeroki, jak byliście, to wiecie, był pełen młodych, aspirujących, jak się okazało, aktorów i aktorek. No bo pytam, czy wy tutaj wszyscy na ten casting? No i mówią, tak, tak, tak. Aha, aha, a jaka jest kolejność? Jest jakaś lista czy coś? No i mi pokazują, że tak, no jest lista, trzeba się dopisać. Jak patrzę na tę listę, tam jest no już grubo ponad 100 nazwisk, tak mi się wydaje przynajmniej, tak to zapamiętałem. Dopisałem się na końcu, to powiem wam, że jak doszedłem już do tej komisji castingowej, to byłem tak zirytowany tym czekaniem, że nigdy nie powiedziałem bardziej przekonującego tekstu niż wtedy. Tak się wściekłem naprawdę już. Chyba nawet zmieniłem słowa, żeby powiedzieć, że czekam w kolejce. Także naprawdę mnóstwo talentów, jak widzicie. To jakbyście mieli, to już zwracam się do twórców, do ciebie, Andre, powiedzieć, co w teatrze jest waszym zdaniem najpiękniejszego i dlaczego warto do teatru chodzić, jak ktoś ma ochotę, to i to i spróbować swoich sił. Co wam się najbardziej podoba w tym, co robicie?
Ja sądzę, że teatr jest taki magiczny, bo on jest zrobiony, materiał, który się robi teatr, sztuka, jest miłość. Miłość do sztuki, miłość do drugiej osoby, miłości do historii sztuki, do co to człowiek tworzył przez od kiedy pierwszy człowieku zaczął mówić do publiczności i od tego momentu no, to się kręci i się tworzy coraz bardziej, coraz mocniej i zawsze z miłości. To jest główny materiał sztuka. My pracujemy z miłością. Pracujemy z miłością, bo kochamy, co robimy, więc nie mamy tej ciśnienia, czy <laughs> dobrze zarabiamy, czy źle zarabiamy. Oczywiście no, ciśnienie jest, chcemy dobrze zarabiać, ale nigdy nie jest wybór patrzący na kwestię finansową, jest powołanie, jest potrzeba, jest... Nie znam żadnego artysty, który nie wykonuje swoją pracę, bo musi. On chce tego zrobić. On się budzi rano już myślący, co następne, a co dzisiaj robię związane z tego. I to jest coś pięknego i dlatego też ludzie, którzy idą do teatru, czują, że to jest, teatr akurat jest jedyny z tej sztuki, które czujemy pod drugą, nie? Patrzymy, te aktorzy, oni są tutaj żywi. Ja mówię, że to, ostatnio zacząłem mówić, że to jest zawód przeszłość, bo sztuczna inteligencja nie będzie nas zabrać praca, bo robot nie będzie się pocić.
Czyli miłość. A co wy byście dodali do tego? Co lubicie, co kochacie w teatrze?
Ja się zgadzam z André. Dodam, że jakaś taka wrażliwość, którą można pokazać i to, jak mogę zinterpretować sama ten tekst, przeanalizować go sobie, podłożyć jakieś swoje przeżycia i potem zaprezentować to. I super jest to też, że ten ktoś, kto ogląda ten spektakl czy ten monolog, mówi, że ty, ale to mówiłaś o tym i o tym. I to jest takie super, że on to odczytał, chociaż moje słowa były zupełnie inne i wczuł się w tą moją wrażliwość i to, co naprawdę chciałam przekazać. A już super jest to, jak ktoś przychodzi i mówi: Boże, ten spektakl był o mnie.
Jezu, oglądałem to i czułem się, ja tak robiłem, Boże, to wszystko było takie śmieszne, ja tak miałem tak samo. Albo jeżeli to był jakiś poruszający spektakl, no to, że się wzruszył, bo gdzieś mogliśmy jakby poruszyć te struny takiej wrażliwości tej osoby.
U mnie na pewno dwie rzeczy. Pierwsza to jest adrenalina, ponieważ tutaj dzisiaj przed spektaklem za kotarą byliśmy bardzo zdenerwowani, ale to było takie pozytywne zdenerwowanie. Tak, i chyba lubimy tę adrenalinę przed każdą próbą. Czy wszystko powiemy, czy nie zapomnimy i zawsze jest super. A druga rzecz, dla mnie teatr to jest takie miejsce, w którym mogę wyrzucić z siebie wszystko, wszystkie emocje, smutki, gniewy. Ja raczej gdzieś w domu między znajomymi nie wyrzucam z siebie wszystkiego, a to jest miejsce, w którym mogę to wszystko wyrzucić. I jak wychodzę z każdej próby, to jestem taki lekki jak piórko i to jest chyba piękne.
No dobra, to myślę, że to tak jak tutaj było już wcześniej powiedziane, ekspresja, pokazanie emocji w takiej bezpiecznej przestrzeni, ale też tak prywatnie powiedziałabym, że możliwość spotkania się tutaj w społeczeństwie właśnie, w którym już też się znamy, się lubimy. I myślę, że to też jest taki bardzo duży plus bycia w teatrze, tak, tutaj środowisko.
Dokładnie to samo chciałem powiedzieć. Znaczy chciałem powiedzieć, że to wszystko, o czym mówicie, miłość, wrażliwość, adrenalina, się wszystko wiąże z spotkaniem z drugim człowiekiem. I w gruncie rzeczy to, czy to jest, tak jak powiedziałeś, że po zakończeniu spektaklu, że za moment będzie następny spektakl, to czy to jest dwójka ludzi, którzy odgrywają wyuczony tekst, czy to jest, ilu nas tutaj, siódemka osób, które opowiadają o swoich doświadczeniach, to jest wszystko takie samo spotkanie. Ludzie, którzy przyszli, żeby o czymś opowiedzieć. I a propos,
No i właśnie w czasach, kiedy właśnie spotkania i rozmowy przeniosły się jednak do internetu, prawda, i emocje zastąpione zostały emotkami, no to właśnie teatr daje nam żywe słowo, żywego człowieka i prawdziwe emocje.
i takich prawdziwych spotkań się nie zastąpi. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz i nie tylko w tym gronie, ale także z naszymi widzami tutaj i tymi, którzy będą oglądać nagranie rozmowy. Zapraszamy na wspomniany koncert z okazji wydarzeń i powstania Solidarności, który już za tydzień. I do zobaczenia. Dzięki.